Hej, cześć, siemanko, z tej strony Mario Messi X D. Witam was serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy z Darryllem na zadymie. Pokażę wam skilla i zrobimy szybko quest pokonaj dwunastu przeciwników z Darryl, więc zapraszam do oglądania. Gramy! Pokażę wam skilla. Dobra, trochę ściszę, żebyście nie mieli tylko odgłosu gry. Eee, okej. Bierzemy piłkę od razu. Okej. Nie, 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 nie. Lecimy, lecimy. Masz. Ja myślałem, że podam, ale mamy bramkę. Eee, ogólnie dzisiaj może wlecieć drugi film. Może, ale nie musi. Ale to będzie taki specjalny, nie no. Nie, nie będzie wam się podobał aż tak. Na pewno nie. Nawet dla mnie chociaż specjalny. Okej, mam ładną bramkę. Widzieliście to? Wow, to było piękne. Eee, ogólnie Darryl to jest prze-, przemocna postać. Nie no. To jest oczywiście moje słabsze konto. Cały, cały czas mówię oczywiście. Ale dobra, no. Tak wychodzi, ale pięknie. To jest słabsze konto, bo zawsze, no ja mam konto, gdzie mam piętnaście tysięcy, mam konto, gdzie mam jedenaście tysięcy, tylko te jedenaście tysięcy mi przepadło niestety. Ach, no i te konto mam, gdzie mam cztery, prawie pięć tysięcy i mam konto jeszcze jedne, gdzie mam prawie, nie wiem, tam już, już, e, tysiąc pięćset, no chyba. Ja tam nie gram praktycznie. Ale tu teraz bardziej gram. Eee, na tym koncie. Eee, też trochę na tym piętnastotysięcznym, ale na pewno mniej niż na tym. Eee, lecimy. Podjeżdżamy tą e, Nitę, okej. Eee, Jackie, co ty robisz? Podaj to. No podaj. Ty piaro. Ej, Jezu, co za ludzie. Dobra, lecimy. Eee, nie robi się, nie jest tu za ciekawie. Na pewno tu nie jest za ciekawie. Okej, okej, okej.
Na pewno tu jest nie za ciekawie. Ja muszę się tutaj wycofać. Teraz mogę iść bardziej pod atak, ale wcześniej jak był tik, to musiałem się wycofać trochę. Bo to jest wiadomo, kto to jest właśnie miotacz, więc miotacze na tanki e, są kontrą właśnie, więc no. Jin to zepsuł tam, ale może i trafią. Eee, okej, okej, bijemy tego miśka. Szybko zabiliśmy miśka. Eee, idziemy tam bardziej do środka, żeby zrobić też te kile, które miałem do zrobienia. No daj mi ją zabić. Nie, no co za gość. O Jezu, o Jezu. Bek, okej, nie w tę stronę, co ja robię? Oj, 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 oj. Nie chciałem tak zużyć ulta, tylko chciałem iść za tą piłką oczywiście. I oczywiście nie umiem dobijać tych zawodników, więc no. No i wygraliśmy. Ile już? Oh man! Już cztery minuty ten odcinek trwa? Serio? Eee, to ja lepiej szybko zrobię ten questik. Nie no, oczywiście zrobię to e, banalnie szybko. Teraz e, <laughs> pooglądacie, jak ja se gram, nie? Oglądacie chociaż. Poprawicie sobie skilla, nie? No, ja jestem noobem taktycznym. E, jakim taktycznym? Jestem e, totalnym noobem. Lecimy, no. Nic nam nie zostało, tylko lecić. Oj, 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 oj. To niestety nic nam nie zostało, tylko przegrywać. No i nie zdążyliśmy. Niestety. Okej, bierzemy tą piłkę. Aha. Ciekawe, fajnie ją wziąłem. Totalny noob ze mnie. Na tym. Bek, okej. Specjalnie dobiłem typa. Ja tego też typa dobiję. Aha, no. Ach, tak to bywa. Ile już pięć minut ten odcinek trwa, wow. No, no nieźle, no kurde, no.
Muszę <laughs> zrobić tego questa, bo, bo będzie openingek. A może wam zrobię cięcie i widzimy się, jak będę miał zakończonego questa. Dobra, tą rundę wam jeszcze pokażę i zrobię cięcie. Okej, mamy pierwszą rangę, ale no nie zrobiłem jeszcze cięcia, bo muszę wam pokazać tą rundę. X D D D D D. Możecie sobie przewinąć, jeśli nie chcecie teraz tu oglądać. Okej. Dobra, wygraliśmy pewnie mecz. Na spokojnie. No widzicie, wygraliśmy mecz, więc widzimy się po cięciu. Czekaj. Dobra, jestem, zrobiłem questa ogólnie. Mamy zrobionego questa. No i ogólnie jestem. Mamy dużą skrzynkę. Otwieramy ją. Trójka. Czy będzie nowa postać? A nie, nie, nie ma nowej postaci, nie świeci się. Jedynka. Ogólnie zrobię ten quest sam z Nitą. Widzicie, jeszcze zrobię ten quest z napadem i z nagrodą, ale nie dzisiaj. Dzisiaj jak będzie na przykład nagroda, to zrobię z nagrodą. Jak będzie napad, to napad. Mi się wydaje, że będzie niestety nagroda, więc gorzej. No i zrobię tą walkę z robotami. No ogólnie wszystko zrobię, więc no do dzisiaj jeszcze może. Może do dzisiaj, może do jutra. Po! No, no, Eluwina.